Dzisiejsza Ewangelia jest, myślę, dość ciężką Ewangelią, bo słyszymy, że Jezus przynosi rozłam, a nie pokój. I myślę, że to jest taka lampka do tego, abyśmy się nieco bardziej zastanowili nad tym. Pojawia się też element ognia w tej Ewangelii. I tutaj myślę, że możemy skupić się na tym ogniu. O jakim właśnie ogniu jest mowa tak naprawdę. Bo jeżeli pomyślimy nad tym nieco głębiej, to możemy wywnioskować, że ten ogień to jest ten ogień w nas. Ten ogień, który pokazujemy wszem i wobec, pokazujemy po prostu na zewnątrz. I to jest ogień, który powinniśmy pokazy- pokazywać tak naprawdę mimo wszelkich przeciwności. Jesteśmy, nie oszukujmy się, trochę w takiej rzeczywistości dość trudnej, żeby pokazywać swoją wiarę, ale to nie powinno nam przeszkadzać w tym, aby, aby tę wiarę pokazywać. Wiadomo, że różne elementy pojawiają się, które, które nam to będą utrudniać, ale to właśnie te trudności nie powinny być takimi trudnościami, które nas będą blokować, żeby, żeby ten ogień rozprzestrzeniać, żeby ten ogień wiary faktycznie dzielić pośród ludzi. Jeżeli skupimy się na jeszcze fragmencie jednym dzisiejszej Ewangelii, pozwolę sobie go przytoczyć. Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. I tak naprawdę mamy tutaj dużo takich mm, bardzo wzajemnych korelacji. Ale kluczem tak naprawdę w tym wszystkim jest to, w tym, w tym fragmencie i w całej tej dzisiejszej Ewangelii, że tak naprawdę człowiek musi żyć tym ogniem wiary i prawdy. I pomimo wszelkim przeciwnościom, które się pojawiają, tak naprawdę nie powinniśmy się zrażać, nie możemy się zrażać, tylko powinniśmy dawać świadectwo, dawać świadectwo tego ognia naszej wiary, który nawet nie tyle tli się, co, co powinien po prostu rozprzestrzeniać się. I powinniśmy okazywać ten ogień, powinniśmy modlić się za swoich bliskich, powinniśmy pokazywać, aby tak naprawdę ci bliscy i wszyscy dookoła mogli faktycznie zrozumieć, że ta wiara, która jest w nas, daje szczęście. I niech to będzie taka, taka nauka z tej dzisiejszej Ewangelii, żebyśmy nie bali się rozprzestrzeniać ten, rozprzestrzeniać ten ogień, żeby, żeby ta wiara faktycznie wychodziła prosto z nas i, i zarażała wszystkich dookoła.